Pyk! Leci, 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 leci! Dośrodkowanie, dośrodkowanie! Ja nie trafiłem! Dobrze! Tak jest! Nie! Nie! Szymon! Ta nie, Szymon! <laughs>
I put the new
Dymaj, dymaj, no nie! Ale to są... A! Szymon! Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> O mój Boże.
Strzel!
Ale co mam strzelać? Dobra, dobra, dobra. Lecę! O mój Boże! Tak! Jezus, samobój! Samobój!
four G's on the G.
Dymamy, dymamy! Aha, no to się fajnie odbiło. Tak! Nie!
I trap into the bloody bottoms is on the knee.
Dymaj, no to Szymon, Szymon, napieraj!
Cause all my niggas.
<laughs> Nie wjechał w piłkę! Co za ma? Nie wjechał w piłkę! <laughs> Nice.
Gdzie jest piłka?
Aj, nie dotknąłem jej. Dawaj, dawaj! Aj, blisko było, blisko było.
Nie miałem boosta.
Ale borowiki, Boże. Pa, crossmapper! A jednak nie, bez przesady. Szymon!
Patrz! Mój Boże, bramka życia by była!
Nie! <laughs> Bramka życia. O kurde.
Dzień dobry!
<laughs> No i kręcioła zrobił.
Bronimy!
Luz, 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 ja bronię. Dawaj, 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 Szymon! <laughs>
Było blisko.
Ej, leć na to, leć, leć! Dośrodkowanie! <laughs> Aj, prawie był crossmapper. Ej, Szymon! Najlepszy obrońca w Polsce!
Okienko, ale okienko. Ale okienko. Pato okienko, stary.
Ej, wy to, wy to, wy to, wy, wytłumacz mi, wytłumacz mi, jakim cudem ty umiesz strzelić bramkę nie na swoją bramkę, a na przeciwników nie umiesz.
Pato okienko. Pato okienko. Pato okienko, stary. Ale okienko, o mój Boże. Tak jakoś wyszło.
Nie! Jakby to się dobrze odbiło, stary, to byłby taki, ty chłopie ten. Yy, double, double tap.
Tak, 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 tak. Dośrodkowanie! Kurw. To jest! Szymon! Leci! Czemu Szymona nie ma w polu karnym?
Obronie, no co to za piłka?
<laughs> Tak, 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 tak! Tak! I dośrodkowanie! Tak jest, zbejtowany, zbejtowany! Nie! No nie! No nie! No Szymon! O mój Boże! No nie! No nie!
Wygramy!
<laughs>
A oni na mnie strzelili jeszcze! O, patrz, patrz, patrz!
Klacz, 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 dawaj, pa!
Ajajajaj!
<laughs> O nie. O, ładnie.
Patrz, jaki profesjonalista!
Tak jest, tak jest, tak jest! Dawaj!
Pyk! Pyk!
Ale dośrodkowanie, o mój Boże, najlepszy duo! Ty zlagowało cię?
A my jeszcze większymi.
Nie, no luz. Kliknąłeś Y, żeby mieć kamerę na piłce?
Tak!
O mój Boże, tak! Ale debile. <laughs> Czemu ty skaczesz w randomowych momentach? Ja pierdzielę, Szymon, tak jest! Brawo!
Ajajaj, chill, chill.
Brawo, brawo.
Pierwsza bramka w fonie.
<laughs> Co? Niechcąco się kopnęli w dupę, pierwsza bramka w sezonie.
Nie, jak blisko.
Tak jest! Tak jest! Nie. O mój Boże, dośrodkowanie! Szymon!
Nie.
Ale przyjęcie, ale przyjęcie.
Dybling, dybling.
Przyjęcie, stary, urodziny ma, urodziny ma, ale przyjęcie! <laughs> Urodziny! <laughs> O mój Boże! O Jezu. O Jezu. Szymon? Szymon? Mój Boże, dośrodkowanie! Tak jest, o mój Boże! <laughs> No, tak jest! Druga bramka w sezonie!
Tak to się robi w tych czasach.
Zobacz, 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 stary, jak ja dymałem tą piłkę, zobacz to. <laughs> Zobacz, wylądowała na mnie. I piękna druga bramka w sezonie.
To bitka.
Jezus Maria, Szymon najlepsze duo, nie? W Rocket League, nie? Cristiano Ronaldo jeszcze żyje. <laughs> Je, nie, jest nadzieja.
O mój Boże, Szymon, co to było? Samolot? O nie. O nie, o nie, Szymon, Szymon, obrona! Tak jest! Pięknie. Tak jest, Szymon Kiwka, Szymon Kiwka! Co to jest za energia? O mój Boże, leci! Kurde, prawie, prawie. I dośrodkowanie Szymon w polu karnym! O mój Boże! <laughs> Ziomek mi busta zadupił. Dośrodkowanie leci, leci dośrodkowanie. Czy on to przyjmie? On to przyjął! O mój Boże! Szymon w polu karnym! <laughs>
Jeden wygrałem.
Nie, Szymon w polu karnym to jest tak śmieszne słowo, chłopie.
Sześć dośrodkowań, synu. Sześć.
<laughs>
Ty ile, a ty ile? Kuchnia dwa gole.
Jakim cudem? <laughs> Czekaj!
Kuchnia lepszy. Kuchnia better.
Ziomek się ledwo rusza. Szymon, Szymon, co jest za triki ty ten masterujesz? O kurde, dribbling na głowie. Czy on to? Aj, prawie.
Find that girl.
Lekkie dachowanie.
You walk up to her and be like,
Spokojnie. O mój Boże! Crash bumper, crash bumper! Buuu. Aj, ale przyjęcie piłki.
Podanie.
Piękne, piękne, piękne. Jest dośrodkowanie piłki. Czyżby Szymon w polu karnym? O mój Boże! <laughs>
Ja też bym trafił.
Tak? Zobaczmy, chcę to zobaczyć.
No zobaczmy.
Chcę zobaczyć, chcę zobaczyć.
Widzisz, trafiłbym.
Dobra, byłaby szansa, byłaby szansa.
Szansa na szympansa.
Dobra, leć, w dupie to mam. O!
Patrz.
O mój Boże!
O, odbij do mnie, odbij do mnie. Ja czekam na podanie, prostopadłe.
Dobra. Jest! Piłka dla Szymona w polu karnym, o mój Boże! Co tu się dzieje? Co to jest, proszę państwa? Boże. Pusta bramka!
Aj, nie ma żadnych zawodników w polu karnym. O kurde, ale mnie zbejtował skubany. O kurde, czemu...
Nie przewidziałem tego, że nie przewidziałem, że we mnie wleci.
Czemu, czemu, czemu? <laughs> Ja zobacz na niego.
Nie widziałem drugiego zawodnika, patrz, nie widziałem go, nie widziałem go. A ten sam cały czas. Patrz, jakie podanie.
Boże, ale gówno. Nie widzę piłki. Jezus Maria, dośrodkowanie! Jezus Maria, Szymon w polu karnym!
Wybił mi, wybił mi.
Nie, zostaw to, zostaw to. O kurwa. Czy będzie bramka? O mój Boże! Jak on to zesrał! Pięknie, zobaczmy to na powtórce. Zobaczmy ten skok przez przeciwnika. O mój Boże, jak pięknie! Podanie, do, dośrodkowanie będzie. Jest dośrodkowanie, Szymon w polu karnym. Jezus Maria! Uuu. Dośrodkowanie. Przepraszam, mamo, gramy w, w tego. Rocket League'a. O mój Boże! Bramka!